Szanowni Państwo, zapraszam Was do obejrzenia tego filmu, tej informacji. Jest to pewna ciekawostka, którą Państwu prezentuję, prezentujemy jako Quest, bo jest to informacja o restauracji, która znajduje się w Warszawie. Restauracja jest restauracją uzbecką, czyli serwuje dania z Uzbekistanu, z Taszkentu, z Samarkandy. Nazwa lokalu to Samarkand, no, czyli Samarkanda po naszemu. I taka bardzo bezpośrednia informacja. Wiktoria Didenko, a nasza Wiktoria, która stworzyła słynny program Speaky Freaky i ten program jest Państwu znany. Wiktoria myślę, że też. Na kanale Quest for English można ją zobaczyć. Urodziła się w Taszkencie, w Uzbekistanie i my, questowcy, mieliśmy okazję zapoznać się z tym jedzeniem. No i kiedyś, będąc w restauracji, która jest niezwykle przyjemna, z fenomenalnym jedzeniem, w restauracji w Warszawie właściwie są dwie restauracje o, o, o nazwie Samarkand, e, powiedzieliśmy sobie, że może zrobimy uprzejmość tej restauracji, ale także i taki ukłon w kierunku Wiktorii, zrobimy jej przyjemność i zaanonsujemy tę restaurację i zaprosimy Państwa na naprawdę wspaniałe jedzenie, które nawiązuje do gustu Polaków. I, i, i powiem w ten sposób, że wszyscy znajomi, z którymi się wysła-, wy-, wybrali, czy, czy dla których było zamówione jedzenie uzbeckie, naprawdę sobie chwalili. A więc tu od razu daję znać, że to nie jest jakaś płatna reklama, nikt nam nie zapłacił za to, żebyśmy powiedzieli o tym, co nas cieszy i z czego korzystamy, i zapraszamy właśnie dlatego Państwa, do tego, żebyście skorzystali, bo naprawdę miejsce jest ciekawe, atmosferyczne, malutka restauracyjka ze wspaniałym jedzeniem i od razu powiem, warto zatelefonować, zrobić rezerwację, bo um, nie zawsze miejsca są. Zapraszam serdecznie. I miłego czasu życzę w Taszkencie, w Samarkandzie, w Uzbekistanie, chociaż przez chwilkę, kiedy będziecie Państwo spędzać tam czas.